Powiat jeleniogórski to jeden z najciekawszych regionów w Polsce, zarówno za sprawą ukształtowania terenu, jak i ilości zabytków na metr kwadratowy. Rocznie powiat odwiedza ponad trzy miliony turystów. Aby obszar ten stał się jeszcze bardziej rozpoznawalny w kraju i za granicą, władze powiatu chcą zmienić nazwę z jeleniogórskiego na karkonoski. W tym celu odbyły się konsultacje społeczne, które mimo to, że cieszyły się umiarkowanym powodzeniem, pokazały, że jest to temat do dalszych rozważań.
Chcemy również tutaj zaprosić do współpracy przede wszystkim mieszkańców naszego powiatu, że, żebyśmy wszyscy czuli to, że chcemy budować lokalną tożsamość. Bo dla mnie zmiana nazwy powiatu to oczywiście pod względem administracyjnym kwestia uporządkowania pewnych kwestii, ale przede wszystkim to jest budowanie lokalnej tożsamości, której nie mamy na tym terenie.
Marzy nam się, żeby panowie nosili koszule z elementami właśnie tych haftów. Mamy tutaj zioła, mamy ducha gór, mamy w sobie ducha gór, takie hasło, które nam tutaj cały czas towarzyszy. Masę innych rzeczy. Chcielibyśmy na przykład mieć swój strój karkonoski.
Jak podkreślał starosta, zmiana nazwy powiatu nie będzie kłopotliwa dla mieszkańców.
Nie będzie konieczności wymiany praw jazdy, nie będzie konieczności wymiany dowodów rejestracyjnych, tablic rejestracyjnych. Praktycznie mieszkaniec powiatu jeleniogórskiego z tego tytułu nie poniesie żadnych dodatkowych kosztów.
Co ważne, mocniej promowani mają być lokalni twórcy. Powstać ma także między innymi regionalna pamiątka, a klamrą mają być zintensyfikowane działania wizerunkowe powiatu.
Chcemy stać się takim centrum wspierającym lokalne właśnie takie działania i uważam, że powiat właśnie taką funkcję powinien pełnić. Zacznijmy, drodzy Państwo, budować tę markę, bo naprawdę mamy czym się pochwalić i możemy być dumni z tego, co tutaj już wytwarzamy.
Na marcowej sesji powiatowi radni głosować będą nad uchwałą intencyjną w tej sprawie. Jeśli ją przyjmą, sprawa trafi do wojewody, który po zaopiniowaniu jej przekaże ją ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. Ostateczną decyzję podejmuje premier. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to powiat zmieni nazwę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.